Dej no jeszcze dwie bryłki rudy.
I co za to kupisz?
No, a zajaram się bagiennym zielem jak magnacie. Beliar twoja mać.
No, ale zbroję masz dowaloną.
Powiedz, że nie. Daj dwie bryłki.
Ale po co ci? Gdzie kupisz ziele za dwie bryłki?
W obozie na bagnie. Jak cię kur... Czego chcesz?
Zejdź mi z drogi, ty gnijący ochłapie.
Jak cię kurna prasnę?
Wypad stąd.
Zostaw mnie w spokoju.
Zobaczymy.
A pocałuj mnie o tu.
Już li cię nauczę.
Mądre to kurna mądre.
No ale widzisz.
Czub kurna, dej dwie bryłki jeszcze.
Bagienne ziele będziesz palił.
Jasne, a co?
Od kogo bierzecie ziele tera?
Z takiego źródełka.
No ale od kogo?
A Beliar cię interesuje od kogo?
No muszę wiedzieć, bo może będę chciał kupić.
A daj 5.
Kurde, nie mam.
Masz, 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 masz.
Dwie bryłki ci mogę dać.
5.
Ale chciałeś dwie.
Ale daj 3.
No ale po co ci?
Jeszcze.
No wziąłem ci dwie, to informacje możesz mi sprzedać.
Za mało. Jeszcze. Jeszcze bryłkie. Jeszcze dwie.
Nie no, teraz coś powiedz, kurna.
Ty cycuś w pisteczkę delikatesik.
No ale od Dara bierzecie czy od Cifera?
A chuj cię obchodzi.
No ale kurna powiedz, bo może bym chciał.
Bryłkę rudy jeszcze daj. Bierzem normalnie. No, no, no. Jest takie źródło.
No ale gdzie?
Ty za dużo chciałbyś wiedzieć.
No bo ci zabiorę tę rudę z powrotem i cię jeszcze kurna zleję.
Weź kurna wyjdź. Cwaniaku.
Jak wyjdę, to będziesz krwawił.
Otrząśnij się, bądź sobą, Rudziu.
Pójdziesz z nami?
A gdzie?
Na wojnę. Do Myrtany.
Teraz?
Nie no, za godzinę.
Jasne.
No ale jak ty się najarasz?
Nie najaram się.
Ale idziesz po ziele.
Co ty se myślisz? I co mam się w szaty magałnia ubrać?
Normalka.
Ty cycuś w pisteczkę delikatesika, elegancja Myrtana. Ua. Jak cię kurna prasnę we w mordę, ty kurna zarazo. Będzie mnie wkurwiał Beliar jego w oko i nosa mać.
Dobra, uważaj, bo cofa.
Ta.
Ty się kurna otrząśnij, co robisz, człowieku.
Jeśli się podobało, to wesprzyj mnie na Ko-fi. Odwiedź też Patronite'a Gothic Bota.